Cześć! Witajcie na kanale Zrób to sam! Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z piłeczką antystresową i teraz spróbuję te potężne kuleczki Orbeez włożyć najpierw do butelki, a potem do balonika i zobaczymy ile się uda zmieścić właśnie w baloniku i z ilu uda mi się zrobić piłeczkę antystresową. Czyli najpierw wkładam do butelki, a potem do balonika. I zaczynamy. One są dosyć spore. Najłatwiej jest troszeczkę e, przycisnąć butelkę. Wtedy można zasad taką kuleczkę, nawet jeśli jest duża. Ta jest ciut za duża. Mam wrażenie, że... O, właśnie, że pęknie. O nie, nie, to jeszcze to muszę wyciągnąć. Zależy mi na całych kuleczkach. Muszę wybierać w takim razie te mniejsze. Jak trochę ścisnę butelkę, to wtedy nawet te troszkę za duże da się włożyć do środka. O, tą też się udało. I ta jest ciut za duża. I tu kolejna. I jeszcze jedna, ile ja tutaj już mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. I tyle udało się zmieścić około siedemnastu kuleczek. I teraz nadmucham balonik i przełożę je wszystkie do balonika. I teraz nakładam na Szyjkę butelki. I przekładam. No i mam 17 w środku, chyba wydaje mi się, że jakiś tam pękły. Żeby nie spuścić powietrza z bolnika, to ustnik zakręcam i potem nakładam klamerkę. Chcę jeszcze dołożyć więcej tych kuleczek, dlatego też ważne jest, żeby zostawić trochę powietrza. I wkładam kolejne. Zobaczymy ile się tutaj zmieści. Tutaj mam już cztery pięć, sześć, siedem, osiem, oj, to się puła, dziewięć, dziesięć. Straciłam rachunię rozproszenie. I wkładam kolejne. I tutaj mam około 20 kuleczek w butelce. I teraz wszystkie kuleczki przekładam do balonika. Najpierw nakładam ustnik, żeby powietrze nie wyleciało. I wysypuję resztki. Tutaj już całkiem sporo tych kuleczek się popsuło. I te, które mi zostały, to są same duże. Przyniosłam sobie trochę mniejsze i spróbuję... Nie wiem, czy ta wyjdzie... O nie, popsuła się kolejna. I spróbuję jeszcze trochę dołożyć. O i tutaj też si kolejna, bo psuan nie szkodzi. Ta chyba też nie przejdę oj, niestety. I... tutaj są już same spore kuleczki, nie wiem, ta no, też się rozwaliła. To muszę wyciągnąć. Oj, Nie wychodzi to najlepiej. No chyba ta też się nie zmieści, coś czuję. Nie szkodzi, tutaj chyba mam około 10 kuleczek i teraz te 10 kuleczek przełożę do balonika. Puszczam powietrze. I zawiązana piłeczka. Jak widzicie, wyszła całkiem spora. Dosyć ciekawy kształt. Te kuleczki tutaj wystają. Nawet całkiem nieźle wyszło z tymi popsutymi, popękanymi kuleczkami, które tworzą taką masę po środku. Trochę wyglądają jak połamany lód. Całkiem ładne kolory tych kuleczek orbis tutaj przeświecają. I mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!